Cóż, ja mam za zaszczyt zagrać w gierkę. Proszę Państwa, Kapitan Pazur, gierka z 97 roku. Niesamowicie się cieszę, że mogę znowu pograć w ten tytuł. Nowa gra, zaczynamy od mapy La Roca. Musimy się z pieskami uzbrojonymi w miecze bić.
Musi być jakieś wyjście.
Po ich strojach tak ciężko stwierdzić, kim oni są. Czy to są jacyś francuscy konfederaci? Nie no, konfederaci to byli Amerykanie. Rewolucjoniści jacyś Francuzi, tak, francuscy mają takie te stroje. Angar, nie wiem po jakim to jest angar, hiszpański, francuski, nie wiem. Być może francuski, ta mapa wygląda jak francuskie katakumby. Są czaszki na ziemi, takie lochy, tunele. No dawaj mi tą monetę. Ogółem mapę trzeba przejść bardzo szybko, trzeba wszystko to złoto zbierać. Na koniec jest robione podsumowanie z całego hajsu, który się zebrało. Ta mysz nam daje super skok. Szybko to zbieramy, co tu mamy i lecimy jak najdalej do przodu. Z tą myszą trzeba szybko lecieć do przodu, bo zawsze na końcu jest jakaś ciekawa rzecz. A! No tak jak tutaj. Nie zdążę tu wziąć korony. Jest! Zdążyłem. Właśnie, o, i się akurat skończyła. Ta mysz daje nam szybszy bieg i wyższy skok. I musimy ją jak najszybciej wykorzystać. Średnio mamy ją na tyle czasu, żeby akurat zdążyć zdobyć tą rzecz, na którą ona jest przeznaczona, ten większy skok. Jest to tak, ten czas na styk, że jak dobre tempo trzymamy, to zdążymy. I trzeba wiedzieć o tym i naprawdę trzymać się tego dobrego tempa, nie zmarnować tej okazji z tą myszą. O, tu zobaczymy, co jest na dole. O, coś czuję, że... O, a nie ma. O, sprytne dziady. Umieją się bronić, nie tylko ja umiem bić się na kucaka. O, kolejny angar. O, hajs. Nie można zostawiać hajsu. Dobra, na górę.
Nie mam całego dnia na łażenie w kółko.
No wiem, kocie, sorry, mordo, w ogóle patrzcie jak to. Dobra, lecimy na górę. Tu, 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 tu. Dobra, save zapisany. Pyk, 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 pyk. O, i tu jest super hipermysz. I lecimy od razu tam na górę. A nie, nie! Najgorsze, k***a, co może być. Wziąłem mysz i spadłem, a powinien tam iść na górę. Nie zdążę już wykorzystać potencjału tej myszy. Jeszcze na windę będę czekał pewnie pół dnia. Dawaj, winda, no. Ja nie mogę taką szansę zmarnować. Dawaj, hipermysz, no. O, teraz się skupić trzeba. Pyk, pyk. No i już mysz się skończyła. I dupa. I nie wykorzystam jej. No nie.
Ech, drobiazg.
Kurde, i te korony bym sobie wziął z tą myszą, a tak to do nich nie dolecę. No, mówiłem, no trzeba się śpieszyć, o. Tu już kolejny dziad, mysza. Pyk, pyk. Ale szkoda, że tam spadłem.
Strata czasu.
No strata czasu, no wiem, no kocie, nie musisz mi mówić, no. Zdarza się i tak.
Ktoś ty?
Haha, sprytniejszy jestem, psie.
Myśl to.
O, znowu mam mysz, znowu mam mysz. Lecę tam, może się uda. Wiem, że powinienem iść do przodu, ale co mi tam? No dawaj mi ten schodek. O, już się mysz skończyła. No to nie. Powinienem od razu iść do przodu. No trudno. Kolejna super mysz zmarnowana. Teraz tu trzeba. No, a ja bym sobie mógł tutaj te złote smoczki wziąć z tą myszą.
Nieźle jak na razie.
Kurde. No i powinienem się trzymać tego, co mówiłem. Jak się ma mysz, trzeba gnać do przodu. A to mnie gdzieś tam chciało zawieźć na górę, ta winda. Ale już widzę, że z niej nie skorzystam. No i tu jest super mysz znowu.
Ktoś ty?
Nie wiem, czy z niej... Jak tu z niej skorzystać. Dobra, biorę i od razu lecę przed siebie.
Kanalia!
No idź psie mi stąd. No nie, i tu ona mi jest potrzebna do tego miejsca. Ja sobie tu jeszcze to zbiorę. Tu byłem, tu byłem. No zaraz tam czy czegoś nie ominąłem. Trochę skrzynek. A i te wina pewnie tam. A! Genialne to jest. Na te schodki, co znikałem, jakbym skakał co drugi, wziąłbym mysz, wróciłbym po tych, co zostały, ta winda by mnie tu do lewego górnego rogu na tą platformę przywiozła i ja wtedy wskoczyłbym sobie w te kółko. No, pewnie po to to jest, kurde. To trzeba kilka razy mapę przychodzić, żeby się nauczyć, co trzeba zrobić. Tak za pierwszym razem, jak ktoś nie wie, no to no nie domyśli się, no. Trzeba po prostu nauczyć się mapę na pamięć. Mówię, teraz sobie normalnie zagram rundkę, ale na przykład jak przejdę, nie wiem, całą grę, <clears throat> to zacznę sobie grać od nowa i tak na 100% każdy etap będę próbował przejść na 100%, czyli no żeby zebrać cały możliwy hajs, no giń psie. I no po prostu dla samego siebie, wątpię, żeby była za to jakaś dodatkowa nagroda. Aczkolwiek nie wiem, nigdy przenigdy nie zebrałem z hajsu ze całego takiego 100% z poziomu. Masz, umieraj.
Może się okaże nagle, że jest jakiś, nie wiem, może film dodatkowy, jakiś easter egg się w tym kryje. Nigdy nic nie wiadomo, warto spróbować. No co mi szkodzi wyjść po... O nie! O kurde, jak się przestraszyłem. Ale chyba zapis był niedaleko. Tak, no ale dobra, nie idę tam już. Trzeba skończyć mapę, pyk, jeden schodek, drugi schodek, o. I pewnie z tamtego kółka to bym
Tu jest potrzebna idealna synchronizacja.
wylądował. Co? No wiem, kocie, dobra. Pyk, jest, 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 jest. Pyk, pyk. Mapa. No dobra, tu jest pieseł, idziemy do niego. O, mysz mam, mysz mam, mysz mam. Trzeba to wykorzystać. No i głupi pies, no mysz miałem, on mnie wepchnął. No wepchnął mnie, nie liczy się. Karamba, no. A, ja tu powinienem z tą myszą przylecieć. I tam bym sobie na górę wskoczył. No i widzicie, no skąd miałem to wiedzieć? To tak jest właśnie w tej grze, no. No strzelaj. O, i jeszcze pewnie po czaszkę bym wskoczył. A są tylko 3 czaszki na całą grę. Gra zapisana. Masz. O! Jakiś mocniejszy się on zrobił. Doskoczę, doskoczę. O nie, nie doskoczyłem. No dobra, jest winda. A, tam dalej się idzie po prostu. Dobra, pyk. No dawaj mysz. Sprytne myszy, ale ja jestem sprytniejszy. A masz, a masz.
Myśl to.
Myszeła, coś tu mamy. Typa mamy, no umieraj.
Szczur lądowy.
Szczurze lądowy. Dobra. Skrzyneczki trzeba rozwalić koniecznie. A, to jest to miejsce, w którym byłem niedawno. Tu ta winda będzie. No nie wierzę, że nie doskoczyłem. Boże, jaki jestem ch**. Nie wierzę, że tam nie doskoczyłem. O, mysz. O, dobra, od razu przy ciebie. Nie ma, nie obchodzi mnie pies, jeden, drugi.
Ktoś ty?
A! Korona? Dobra, walić koronę. O. To na co była ta mysz tak szybko? A, że stąd bym sięgnął z tej ostatniej platformy do korony. Dobra, zobaczymy, co jest na dole. A ja mam iść na dół. A, tam było coś dodatkowego. A nie, no pyk. A, czyli znowu kółko zrobiłem. Zajebiście. Czyli idziemy tu. Tu była mysz. Tak. Nie ma tak łatwo. I tu z tą myszą powinienem jeden schodek po drugim i z tego doskoczyłbym do korony. No trudno. Kurde, ile to jest elementów, żeby na pamięć się, których trzeba się nauczyć na pamięć, żeby móc tą grę przejść w 100%. Naprawdę. To jest niesamowite. Tu...
Oj, będzie ciężko.
O! Będzie ciężko, ale spróbuję. Przejdę, to uda mi się. Na 100% mi się uda.
Dobra, ten jest na stałe.
Oj, będzie ciężko.
Jest, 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 jest. Schodek, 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 schodek. Jest! Udało się. Dobra, tu była kolejna wersja tego przejścia. Jest! Koniec! Koniec! Przeszedłem w mniej niż 10 minut. Elegancko. Biorę mapę, pyk, mapa wzięta. Zaraz drugi odcinek z kolejnej rundy, ale się cieszę, że mam tą grę. Kurde, tak chciałem w to zagrać. Naprawdę trzyma poziom. Myślałem, że to będzie dużo łatwiejsze. Że jak się było dzieckiem, to ta gra wydawała się taka trudna, a tu po prostu naprawdę jest ciężko. Dobra, nie przedłużając, zostawcie subskrypcję, łapę w górę koniecznie. Ja się biorę za kolejną rundę. Dzięki za zainteresowanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!